Tomasz narkun po wygranym pojedynku na KSW36 gratuluję przede wszystkim udanej obrony. Powiedz w momencie, kiedy odjęto tobie punkt, czy postanowiłeś właśnie, że no, teraz sprawy już muszę przyspieszyć? Chciałbym zaznaczyć, że to jest niesprawiedliwe moim zdaniem, że ktoś ma długie włosy i że podczas walki na przykład go tam gdzieś szarpniesz za włosy, no i że dostajesz za to ujemny punkt. Myślę, że to jest niesprawiedliwe bo tak naprawdę z tego, z tych włosów jego no to zrobił się atut, że ktoś go szarpnie za włosy raz drugi no i dostanie ujemny punkt, no i teraz jest taka sytuacja, żebyśmy, że ja bym chciał z nim wygrać na punkty, no to zobaczcie, ile by musiał nadrabiać, nie? żeby wygrać faktycznie, nie? no bo on już ma ten minus, bo ja już mam minus jeden punkt, nie? To by musiał dużo nadganiać, nie? Także myślę, że to jest niesprawiedliwe, no i, i należy, to, należy zwrócić na to uwagę przy, następnych organiz, przy organizowaniu następnej jakiejś walki, żeby właśnie, żeby zawodnicy tak, tak jak zawodniczki mają spięte po prostu włosy i tyle, nie? w momencie, kiedy zaatakowałeś go barażem ciosów w ostatniej serii, to był jeden z tych momentów, kiedy, no, który był niebezpieczny, bo tak naprawdę no, wóz albo przewóz, tak? bo mogłeś się jednocześnie wypompować albo go znokautować? Nie, znaczy ja to zobaczyłem po nim. Tam jeden, jeden cios tak właśnie tak fajny, tak od razu mi się przypomniała, jak na przykład na, nad morzem ostatnio biłem właśnie w gruchy, nie <śm> napierdzielałem, nie. Obojednie jak to zabrzmie, dobrze, no, że w gruchy. no, specjalnie powiedziałem w gruchę. Ee, że jak właśnie uderzałem, to tak samo od razu mi się tak przypomniało jak taka retrospekcja, nie? że od razu go tak właśnie w czajnik wale i tak tysz! i od razu myślę, o 999. Nie? I od razu sobie pomyślałem, on już, on już nie może być świeży, nie? Już, już musi być odłączony, nie już musi być podłączony, nie. I ja już wtedy wiedziałem, że już wtedy idę na niego do przodu, i że nawet tak wyjdzie do drugiej rundy. No to i tak on już nie ma siły, że już jest podłączony, że i tak każdy mu jeden cios już go znokautuje. Przede wszystkim w przeszłości poddawałeś swoich rywali, od niedawna zaczynasz ich nokautować. Teraz, na tym etapie kariery, co lepiej smakuje, nokaut czy poddanie? Nie ma różnicy, nie ma dla mnie różnicy. To wiesz, kto sobie zasłuży na nokaut, to będzie znokautowany, a kto sobie zasłuży na poddanie, no to będzie poddany. Sogorzu zasłużył... Znaczy, zasłużył zasłużył... Przepraszam. Zasłużył na knockout, dlatego też został znokautowany, no na początku tam polubownie chciałem mu wyciągnąć jakąś dźwignię, ale no nie chciał tego dać, nie, na tyle był doświadczony, że wyciągnął tą rękę i nie chciał mi dać właśnie się skończyć, no to już włączyłem plan B, że jedziemy na knockout, nie. Zapytam, czym zasłużył. W ogóle całą swoją, całą swoją taką wiesz, postawą, nie? Że, że ciągle tam gdzieś pośmiewał się ze mnie, mówił, że, że to ja będę znokautowany. No, jeżeli tak mówił, no to, no to ja odpowiedziałem mu, że po prostu zobaczymy w sobotę. No. no i mamy sobotę, no i wszyscy widzieli, co się stało, nie? Także, także następnym razem będzie się zastanawiał dwa razy, zanim coś powie, nie? Nawet po walce i jeszcze tylko chciałem zapytać, ta, to dokończenie, kończenie, nokałowanie to trochę potrwało jednak. Trzeba przyznać, że troszkę tam że długo ustał to twoje bombardowanie. No widzisz, no co, no, doświadczony zawodnik, no 30 walk stoczonych, także to chyba nie jest jakiś tam laik, nie? Chociaż się teraz posypią na pewno komentarze, że to był laik, no bo, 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 bo to wiadomo, no, no bo jak się wygrywa, no to i tak zawsze ktoś tam sobie mówi, że a to był laik, Byś przegrał, no to a z leściem przegrałeś. Także, tak, także wiecie, także to jest y, takie niekończąca się opowieść, no i to jest z jednej strony śmieszne, nie? <laughs> dlatego, dlatego, dlatego to też y, w pewnym sensie robimy właśnie też dla zwału. Nie? <laughs> Tomek, po, po walce musiałeś chwilę do siebie dochodzić. Powiedz, jak się teraz czujesz i czy masz jakieś poważniejsze obrażenia? No musiałem trochę, wiesz, y, trochę być podłączony pod aparaturę. aparaturę. <laughs> nie, żartuję. Respiratora nie było. Nie, nie było tam respiratora, bez przesady, nie, ale no, wiadomo, no, co, co tutaj dużo będę mówił. No. Poszliśmy na wyniszczenie, nie? Poszliśmy na wyniszczenie, albo ja, albo on. No i, no i wysz, wyszedłem z tej opresji jakoś do przodu, no i ja byłem górą. Ale no, tak naprawdę no to ja ciągle szanowałem Sokodziu za to za jego dokonania, no bo należy o tym pamiętać, że on już miał grono jakichś tam zawodników na swoim koncie, których skończył przed czasem, chociażby o ile się nie mylę, Szoguna, tak? So no, no y wcześniej Tak, no właśnie. Tak, I, no ale też, no i właśnie, Janka Aron... E, o właśnie Aronę, przepraszam, Aronę bardzo ładnie tam efektownie znokautował, no gdzie Arona ówczesnie, no to były chyba czołówka, tak? No i zdobył pastę. No tak, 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 tak nieskromnie mówiąc, no to, to była czołówka, nie? Także, no taki jakiś respekt miałem do niego, nie, w pewnym sensie, no tylko, że po prostu, no czas jest teraz Tomasza Narkuna, no co tutaj dużo będę mówił, no, po prostu, no, czasy się zmieniają, nie? Czy moment, kiedy próbował Ciebie poddać, zaskoczył Ciebie, czy to był jakiś taki w ogóle y, moment kluczowy, kiedy, no w zasadzie, czy, by, czy byłeś zaskoczony tylko tyle? Znaczy, no, na pewno byłem jakoś tam zaskoczony, bo to było coś takiego, nawet już nie pamiętam teraz w ferworze walki, jak to było, gilotynę, jak to... my się tam spotkaliśmy na dole, że chyba właśnie gilotynem tam chciał tak, cisnąć, nie? Coś takiego właśnie ty było. Tylko ten... pamiętam właśnie, że się tak zaśmiałem sam do siebie, że on chce mnie poddać, no bo po prostu... Taki jakiś był jego gameplan, no bo na pewno widział moje ostatnie walki, że tam sobie radzę w stójce, to że, że mnie zaskoczy, nie? Z tym, że chyba nie wiesz, że właśnie jestem posiadaczem czarnego pasa w brazylijskim rzodzicu i że ciężko będzie mnie skończyć. No, ale no ale no, wiadomo, no, każdy coś tam kombinuje sobie, nie? Na swoją korzyść. Było coś, z czym miałeś Tomek problem w tym pojedynku? No z jego włosami, nie? Z jego włosami <noise> miałem <noise> największy problem. No i tak naprawdę no to troszeczkę mnie to zdenerwowało, że gdzieś tam gdzieś tam go chwyciłem za włosy, no i sędzia, sędzia mi dał ten ujemny punkt. No wtedy już wiedziałem nie, że nie będzie decyzji. No bo bym przegrał, nie? Na decyzję bym przegrał, bo ja nie, mam, ja nie mam szczęścia do decyzji, nie jestem zawodnikiem, który, który lubi decyzje. Ja, czy to zawody jakieś grapplingowe, czy też zawody MMA, no obojętnie, no to zawsze, zawsze musiałem wygrywać albo przez skończenie, albo przez nokaut, no bo nie mam szczęścia do decyzji, jakoś mi źle czytają z oczu. Nie Tomek, będę. wyszedłeś do tej... Doszło na słuchy, że wyszedłeś do tej walki z kontuzją. My co to była za kontuzja? A już teraz nie będę mówił tam, że jakieś tam kontuzje, nie kontuzje. E, zostawię to dla siebie. W każdym razie, no, faktycznie tam miałem jakąś kontuzję, no i tak od razu powiedziałem, właśnie to, to po tym występie. W pewnym momencie też myślałem, że właśnie, że nie wystartuję, Ale no jak sobie pomyślałem, że Taka rzesza fanów jedzie z mojego rodzimego miasta i w ogóle ze Szczecina i z całej okolicy, no to troszeczkę głupio by było, żeby, żeby nie przyjechać tutaj, nie dać, nie dać jakiejś walki. No i zebrałem się w sobie, no i pomimo przeciwności losu jakoś, jakoś dałem radę, no i jednak się opacało. A o kontuzji nie będę rozmawiał, nie będę mówił co to było. Nie powiedz, że to było powyżej czy poniżej pasa. Czy pasa? Słuchaj, słuchaj, tak, <try> tak. możemy to załatwić na dwa sposoby. <try> A, nie, znaczy jak przyjdziesz do, do mnie do pokoju, no to wtedy, wtedy ci powiem, co to było. Dobra. Ja jakbyś przegrał, to bym wytłumaczył. Tak? Nie, no, znaczy tak, jakbym przegrał, no to i tak bym nie mógł powiedzieć, no, bo, bo jakbym przegrał, no to by każdy mówił, o, przegrał, jeszcze się tłumaczy. Wygrałem, ale też sobie tak powiedziałem wcześniej przed walką, że nawet jak wygram, to i tak nie powiem co to. No i dlatego nie powiem, no. Dobrze. no. Powiedz jeszcze Tomek, czy chcesz komuś podziękować. No, oczywiście wam, że popularyzujecie MMA, że w ogóle no działacie, jesteście w tej branży, no i że, że faktycznie ten, te nasze MMA idzie w dobrym kierunku idziemy, myślę, że jest tendencja wzrostowa, że idziemy ku górze. Wszystkim fanom MMA, wszystkim moim fanom, za to, że mnie gorąco wspierają, za to, że zawsze są ze mną. I że na dobre i na złe, no i że dostaję tyle wiadomości na Facebooku i w ogóle nawet nie wiem kto, skąd mają mój numer telefonu prywatny i też dostaje w ogóle na swój numer jakieś tam wiadomości. No to jest miłe, no i że faktycznie ktoś tam się mną interesuje, że nie jestem, że nie jestem obojętny dla ludzi. Oczywiście cały mój sztab. No i zaczynając tutaj od narożnika no to Robson, Artek Gracjan Rynkiewicz, trener stójki, Piotr Bagi Bagiński, koordynator całego takiego mojego sukcesu w ogóle człowiek orkiestra, który nigdy nie zawodzi i zawsze jest z nami, oczywiście Michał Materla cały jego narożnik cały jego narożnik za to, że taka była fajna atmosfera przed walką no podziękowania dla Michała Materli, że, że po prostu też jakieś tam zawsze wskazówki mi daje odnośnie tego mojego jakiegoś tam startu, e, całą moją rodzinę, e, wszystkich moich e, bliskich i w ogóle no i dziewczynę, e, Ole, która miała właśnie wczoraj urodziny. No i obiecała że zrobię jej taki prezent urodzinowy, myślę, że się jej spodobał, no i że troszeczkę teraz sobie popiję za to. No Słucham? będzie czeka na to piwo. Aha, no, no to gdzie sędzia? Ale dał mi minus nie punkt, nie? No to takie małe piwo to będzie. To teraz stawiam. <laughs> tak, stawiam. No, no i myślę, że wszystkich już pozdrowiłem. No, no i co? No i Jestem bardzo szczęśliwy, no, że mogę być częścią tej organizacji. Że, że w ogóle no, że jakoś tam współtworzę historię. No i, no i dziękuję. No. no i dziękuję wszystkim. No i, i oglądajcie mnie i śledźcie mojego fanpage'a, mojego Instagrama, Twittera. Będzie się działo, tyle wam powiem. Za tydzień goszczę w Warszawie na targach, jak się nazywa? FIWE FIFA. dokładnie. To na pewno też tam będziecie, no to się zobaczymy i na pewno jakieś tam, tam sobie damy wywiadik. No. <grym> Także. <grym> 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 Także dziękuję chłopaki, pozdro! To my też dziękujemy Dzięki. Dziękujemy istru.